Wczoraj miałem ciężki dzień. Nic nie nagrałem. Dzień dobry. Wczoraj miałem ciężki dzień. Długi dzień. To był mocny dzień. I wczoraj nic nie nagrałem. Choć miałem nagrywać normalnie daily, to nie nagrałem niczego, ponieważ rano czekała mnie trasa z Wrocławia do Gliwic. W Gliwicach miałem spotkanie, o którym za dużo mówić nie mogę. Ciężkie, niefajne, nieprzyjemne. W miarę krótkie na szczęście. Natomiast chwilę później, czyli dokładnie godzinkę później, miałem kolejne spotkanie, które myślałem, że planowo będzie trwało dwie godziny. Biznesowe spotkanie, bardzo ważne, o którym ponownie mówić nic nie mogę. I jaram się tym spotkaniem, bo było bardzo pozytywne. To powiedzieć nic nie mogę, ale zamiast dwóch godzin trwało sześć. Jak tylko spotkanie się skończyło, obudziłem się, że tak powiem, włączając telefon i nadrabiając wszystkie telefony i wszystkie rzeczy, jakie tego dnia musiałem załatwić. Co spowodowało, że skoro o godzinie siedemnastej skończyłem spotkanie, musiałem następną godzinę spędzić w samochodzie, będąc tam, gdzie byłem, by wszystko nadrobić. Więc proszę was o ułaskawienie i wybaczenie. Niestety daily to jest format, to nie jest format, który mogę nagrywać wcześniej. Ostatnio przełamałem to nagrywając z Agatą e, Q and A i robiliśmy, odpowiadaliśmy na ciężkie pytania. Natomiast y, na ogół, no jednak mimo wszystko chodzi w tym o to, by nagrywać codziennie, każdy dzień. Jak wygląda, jak przebiega i co się w nim dzieje. I, no i wczoraj tego nie zrobiłem. Mimo wszystko mam nadzieję, że zrozumiecie to. No staram się maksymalnie oddawać wam swoje dni, ale wczoraj był jeden z tak istotnych dla mnie i prywatnie, i biznesowo, i niewygodny był wczorajszy dzień kompletnie pod to, by nagrywać. Nie miałem takiego dnia jak wczoraj jeszcze. Od momentu, kiedy rozpocząłem swoje pierwsze daily dwa miesiące temu, to nie było takiego dnia jak wczoraj. Nie dość, że miałem to spotkanie, jedno, drugie, potem trasę do domu, trasę rano z Wrocka do na Śląsk i na sam koniec jeszcze czterogodzinny kol, o którym nie wspomniałem wcześniej, w nocy. Gruby dzień, taki bardzo... Uff, uff, uff. Głowa paruje.
Pada deszcz, a jedna enduro. Z cukru nie jestem, więc czemu by nie. Także zamiast, zamiast nagrać daily, może tu sobie stanę. Także zamiast nagrać daily, po, po, opowiedziałem wam, jak ten dzień wyglądał. Zrobiłem wam historię. <laughs> Jest trochę chłodno, ale mimo wszystko jak na trzydziestego grudnia, a nigdy nie pomyślałbym, że o tej porze roku i w taką datę, w tym dniu będę jeździł na enduro. No moi drodzy, ja rozpoczynam kolejny dzień nagrywkowy. O wczorajszym już nic mówił nie będę. Deszcz pada, słońce nie świeci, a enduro jest gotowe, by startować. W sensie ja jestem gotowy, by startować na enduro. Także wybaczcie ten specyficzny dzisiaj film. No nie jest to łatwe, <laughs> to przyznaję. Łatwiejsze dla mnie jest to daily pod kątem nagrywania tych tematów codziennie, tego prawdziwego życia, ale cięższe jest i to bardzo, by tą systematykę i tą, ten power w tym wszystkim utrzymać i nagrywać non-stop. No, jest to coś. Tyle no, krótki dzisiaj film. <laughs> Jutrzejszy będzie lepszy. <laughs> Także ja, moi mili, zwijam nagrywać kolejny film, który już jutro zobaczycie. A wam życzę miłego dzionka. <laughs> Pozdro. Ej, czekaj. Czyli ten film jest z Sylwestra. Hmm. No to ja wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku. Ale to dopiero jutro. Bo jak jutro będę nagrywał, wy to zobaczycie drugiego stycznia, wtedy będzie się dział Sylwester u mnie. <laughs> Ale szczęśliwego nowego dla wszystkich.